Wydarzenia! Alicja Pączkowska. Dziś nadajemy z Zielonych Wzgórz stacji Podłoś, patrzcie, drodzy Państwo. A tam na górze nie widać. Tam dalej są tory kolejowe. Tam robią nową trakcję i nowe tory. A tam za mną dalej to będzie niedługo nowa stacja Zielone Wzgórza. W Białymstoku, drodzy Państwo, deszczowo, zimno. No wiecie, drodzy Państwo. Reporterka jest oburzona. Ma focha, o Boże. O Boże, tiry jedzią, Jezu, Matka Boska. No. A w Białymstoku na Starosielcach jest taki mały kościół, drodzy Państwo. Tam będą większy. Będzie więcej kurew. O, tyle powiem. A tam dalej, drodzy Państwo, na Zielonych Wzgórzach, koło akcesu, budują coś, ale reporterka nie wie co. Prawdopodobnie dom publiczny. No. <clears throat> Pogoda. No, no, no. Jutro i pojutrze w Białymstoku przelotne opady deszczu. Będzie pogoda chujowa. Tak samo jak dzisiaj chujowa. Drodzy Państwo. No. Do widzenia Państwu.